Widzisz, reaguj. Nam się to przecież nigdy nie przydarzy, prawda? Nie będziemy świadkami wypadku. A jednak życie zaskakuje, a my powinniśmy być na to przygotowani. To przykład bardzo złych reakcji. Panika, strach, robienie filmów telefonem komórkowym. W ten sposób nie pomagamy ofierze wypadku oraz narażamy własne życie. Nie zabezpieczyliśmy drogi, więc i w nas może za chwilę wjechać samochód. Reaguj w zależności od zastanej sytuacji, ale nie bój się pomagać. Rozstaw trójkąt odblaskowy w odpowiedniej odległości od pojazdu. Przynieś apteczkę i przede wszystkim zaalarmuj służby, dzwoniąc pod numer 112. Przez cały czas utrzymuj kontakt z pokrzywdzonym.
Nie bądź obojętny. Od Twojej reakcji zależy życie człowieka. Oceń sytuację i powiadom służby ratunkowe.
Prawidłowa reakcja może uratować komuś życie. I pamiętaj, to może przydarzyć się każdemu. Również tobie.
Gmina Pruszcz Gdański przy każdej możliwej okazji edukuje mieszkańców, a szczególnie dzieci z zakresu pierwszej pomocy. W sytuacjach, kiedy sekundy decydują o czyimś życiu, ta wiedza jest bezcenna.
Bezpieczna gmina Pruszcz Gdański.